Cześć, siema, witam Was. Dzisiaj na warsztacie mamy BMW E91. Na serwis klimatyzacji wymieniana była sprężarka, bo stara niestety podczas jazdy na autostradzie stanęła dęba i rozwaliło pasek, więc sprężarka już jest wymieniona, ale generalnie chcę Wam pokazać, jak tutaj dostać się do chłodnicy od klimatyzacji, w razie jakbyście kiedyś potrzebowali wymienić czy coś, albo jakbyście potrzebowali wymienić osuszacz, to chciałbym Wam pokazać, jak do tego się dostać, bo na początku myślałem, że będzie trzeba tutaj cały przód rozbierać, okazuje się, że jednak nie i jest dostęp całkiem fajny. Także pokażę Wam krok po kroku, co, jak, gdzie i dlaczego. Ja już mam to rozebrane, jestem w trakcie składania, więc zanim to złożyłem, to chcę Wam pokazać mniej więcej, jak to się ma i za co się wziąć. Także zaczniemy, po kolei Wam wszystko powiem. Demontaż zaczynamy od wentylatora chłodnicy. Wentylator chłodnicy się wyciąga dosyć prosto. Tu mamy wtyczkę, którą najpierw odpinamy, później wykręcamy, w lewym rogu jest jedna śrubka, odkręcamy tą śrubkę i wentylator jest gotowy do wyjęcia. Żeby go wyjąć z prawej strony, mamy taki zaczep, trzeba go po prostu odgiąć palcem, pociągnąć do góry i wentylator ładnie nam wychodzi. No i później mamy chłodnicę od wody, ja mam już ją tutaj odsuniętą i po prostu, żeby tą chłodnicę wyciągnąć, to mamy tutaj z lewej strony jest jedna śrubka, z prawej strony jest druga śrubka i jak te dwie śrubki odkręcimy, możemy odgiąć chłodnicę i ją odsunąć na bok. Ja już mam ją tutaj odsuniętą i jak już ją odsuniemy, to ładny mamy już dostęp do chłodnicy od klimatyzacji. No i żeby ją wyciągnąć, to standardowo odczepiamy, odkręcamy dwa przewody od klimatyzacji i tutaj w tym miejscu mamy jedną śrubkę na Torxa 25. Wykręcamy tą śrubkę i wtedy całą chłodnicę ładnie sobie wyciągamy, wysuwamy. Tu w tym miejscu znajduje się dostęp do osuszacza, jakby ktoś potrzebował wymienić. Zrywamy tą naklejkę i tam mamy śrubkę, taki o plastik, który wykręcamy. No to jest tam takie zabezpieczenie, żeby syf się nie dostawał i takie inne. A tutaj już mamy wyciągnięty stary osuszacz. Po prostu jak wykręcimy tamtą czarną zaślepkę, to mamy tutaj normalnie zegera.
O. Ściągamy tego zegera i po prostu tutaj w to wkręcamy jakąkolwiek śrubę, która nam tutaj przypasuje i ciągniemy to do góry. I wtedy wyciągamy cały taki element i możemy wymienić to na nowe. No i w momencie, kiedy mamy to zrobione, to wtedy wkładamy chłodnicę klimatyzacji na miejsce, zakręcamy tą śrubkę, którą tu pokazywałem wcześniej i później możemy normalnie wkładać chłodnicę, na końcu wentylator i po robocie. Nie trzeba spuszczać płynu chłodniczego z układu, bo tak jak widzicie, można to ładnie sobie odsunąć i mamy na tyle miejsca, że spokojnie do chłodnicy mamy dostęp i możemy z nią zrobić to, co nam się żywnie podoba. Także jak widzicie, nie ma tutaj jakiejś tam komplikacji, za dużo kręcenia, po prostu są trzy śrubki, które są do odkręcenia. No i praktycznie tyle. No plus te dwa przewody. Także robota nie jest taka straszna, na jaką wygląda. Także jak pomogłem, to się cieszę. Także powodzenia i miłego dnia, miłej roboty. Także pozdrawiam, do następnego, cześć.